Witam Państwa wszystkich serdecznie na pasiece Królewskich Miodów. Dzisiaj pod osłoną nocy, bo jest 23:20 chyba dokładnie. Nasza pasieka przyjechała z jednego pożytku tutaj na drugi w odległość 60 km. Pszczoły bezstresowo pokonały tę odległość. O, proszę sobie tu zobaczyć, jak sobie ładnie tu wachlują, spokojne. Po to, żeby jutro obudzić się w nowej rzeczywistości pełnej kwiatów maliny leśnej, kruszyny, zaczynającej kwitnąć również akacji. I w tym pięknym oto miejscu będą sobie doskonale tutaj pracowały przez najbliższy miesiąc, wykorzystując wszystkie obfitości z tego wspaniałego miejsca. Proszę sobie posłuchać, jak pięknie żaby sobie rechoczą. W oddali słychać jeszcze derkacza. Także mamy tu idealne warunki dla naszych pszczółek, bez żadnego zewnętrznego uprzemysłowienia. Samo centrum pięknego Podkarpacia. Pozdrawiam, Piotr Blajer, Królewskie Miody.